Prawda jest taka, że na dzień dzisiejszy nasza służba zdrowia nie pomaga w poprawie komfortu życia. W mojej pracy osiemdziesiąt procent kobiet w wieku trzydziestu czterdziestu lat ma już w tym momencie poważne problemy, jeżeli chodzi o hormony tarczycy. Blisko dziewięćdziesiąt procent mężczyzn nie jest w porządku i w przypadku dziewięćdziesięciu procent mężczyzn należałoby wdrożyć terapię zastępczą. Cześć, witajcie. Nazywam się Piotr Procyk i zapraszam Was do mojego nowego podcastu. Będziemy koncentrować się na poprawie naszego zdrowia fizycznego i komfortu życia. Postaram się przekazać Wam swoją wiedzę bez zbędnych komplikacji, bez utrudniania, w sposób absolutnie zrozumiały. Jeżeli spodobał Wam się ten odcinek, zasubskrybujcie ten podcast i prześlijcie swoim znajomym. Mam nadzieję, że im się również bardzo spodoba. Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o hormonach. Porozmawiamy o tym, co jest tematem tabu, o czym się nie mówi, o czym nie chcą powiedzieć wam lekarze. Są to niezwykle istotne rzeczy, które dotyczą zarówno mężczyzn, jak i kobiet, dziewczyn i chłopaków. Istotne jest, żebyście zrozumieli, że nie namawiam was do terapii sterydowej, nie namawiam was do dopingu, nie namawiam was do tego, żebyście próbowali zyskać coś na skróty. Namawiam was do tego, żebyście dbali o swoje zdrowie. Hormony, które w tym momencie dla nas są kompletnie niewidoczne i nie widzimy, nie czujemy tego, jak działają na nasze życie, są bardzo istotne. Istotne jest to, żeby mieć je pod kontrolą. Dzisiejszy temat będzie dotyczył głównie terapii hormonalnych. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, nie będę próbował wam mówić, jak, w jaki sposób, czy przy pomocy jakich dawek mamy się suplementować. To niestety, czy stety w zasadzie należy do lekarzy. W każdym momencie będę namawiał was do tego, żebyście korzystali z kompetentnej pomocy specjalistów w tym zakresie. Mocną tajemnicą, której w tym momencie nikt nie chce w żaden sposób, czy nie chce uchylić rąbka tej tajemnicy, jest fakt, że zarówno kobiety, o czym wiemy wszyscy, chociaż nie tak dawno dopiero e, zaczęto o tym mówić głośno, przechodzą menopauzę. Bardzo ważny etap w ich życiu, istotny ze względu na komfort ich życia. Natomiast jeszcze do tej pory w świadomości społecznej nie zostało zakorzenione to, że również mężczyźni w określonym wieku przechodzą menopauzę. Dla niektórych jest to wstydliwy temat, dla niektórych jest to temat, który należy omijać i, i, i nie próbować sobie z nim radzić. Wydaje mi się, że to jest największa głupota, dlatego że mężczyzna, który nie próbuje świadomie wpływać na komfort swojego życia, bardzo wiele traci. Począwszy od etapów populacyjnych, muszę wam powiedzieć, że na dzień dzisiejszy młode pokolenie ma zdecydowanie mniej hormonów niż, e, niż pokolenie czterdziesto-pięćdziesięciolatków, dzisiejszych czterdziesto-pięćdziesięciolatków. To się wszystko niestety bardzo zmienia ze względu na wiele elementów, które wpływają na to, że na przykład mężczyźni mają mniej hormonów, mniej testosteronu. Między innymi tryb życia, mniejsza ilość aktywności, żywienie, skażenie środowiska. Bardzo wiele elementów, które wpływają na to, że z pokolenia na pokolenie mamy coraz gorszą mapę hormonalną, coraz mniejszą ilość tych hormonów, które generalnie rzecz biorąc mieli nasi dziadkowie. Tym samym należy sobie wyraźnie powiedzieć, że w miarę upływu czasu ich poziom zaczyna się zmniejszać. To jest bardzo ważne. Nikt tego nie chce wyraźnie powiedzieć, nikt nie chce powiedzieć tego mężczyznom. Owszem, gdzieś pokątnie słyszymy czasami o tym, że słuchajcie, no jest taka terapia em, hormonalna, może nawet teraz odrobinę częściej się o tym mówi. W zasadzie to powinna być terapia na receptę. To powinna być terapia, którą się e, ordynuje każdemu, kto wykazuje predyspozycję do tej terapii, tak? Jest to terapia, która wpływa wyraźnie na poprawienie komfortu życia i gorąco namawiam wszystkich do tego, żeby bardzo poważnie zaczęli się zastanawiać nad tym, czy nie spróbować, począwszy od wizyty lekarskiej i konsultacji, a skończywszy prawdopodobnie na terapii zastępczej, poprawić jakość i komfort swojego życia. Bardzo ważne jest, żeby trafić na właściwego lekarza. Prawda jest taka, że na dzień dzisiejszy nasza służba zdrowia nie pomaga w poprawie komfortu życia. Zasada jest taka, że jeżeli ktoś nie wykazuje radykalnych odchyleń od normy, którą się tworzy, częściowo oczywiście też na potrzeby społeczne, tak, czyli normy bardzo ogólnej, to nie ma powodu do tego, żeby w jakikolwiek sposób ingerować w jego y, mapę hormonalną. Dla mnie jest to błędne pojęcie, dlatego że takie podejście powoduje ogromne skutki społeczne, negatywne skutki społeczne, które y, w konsekwencji dotykają całych pokoleń, tak? Mówimy tutaj o ludziach, którzy w wieku pięćdziesięciu, pięćdziesięciu kilku lat stają się kompletnie nieaktywni. Mówię tu oczywiście o y, statystykach. Y, oczywiście zdarzają się też y, jednostki, które y, radzą sobie z, z tym bez y, wsparcia. Natomiast większość mężczyzn w tym przypadku nie radzi sobie samodzielnie i wymaga pomocy i ingerencji, fachowej ingerencji, tak? Szczególnie mówimy tutaj o poradzie endokrynologicznej, mówimy tutaj o odpowiedniej terapii zastępczej. Jest to bardzo dziwne i bardzo niepokojące, że nasi włodarze nie dostrzegają faktu, iż grupy bardzo szerokie, populacyjnie grupy mężczyzn w którymś momencie swojego życia przestają być produktywni. I to w każdym zakresie. Mówimy tutaj o pracy zawodowej, mówimy tutaj o życiu prywatnym. Istotne jest, żebyśmy mieli tego świadomość, że nami rządzą hormony, że hormony rządzą naszym życiem. My tego nie widzimy, wydaje nam się, że się gorzej czujemy, że mamy niechęć do, nie wiem, yy, zrobienia czegoś, że nam się po prostu nie chce, że jesteśmy senni, że nagle zaczynamy mieć problemy z przemianą materii, że to, co jedliśmy kiedyś, na dzień dzisiejszy powoduje, że zaczynamy tyć, tak? To są typowe objawy, które dotyczą spadku poziomu hormonów. Wasz komfort życia słabnie z roku na rok, dlatego że nikt nie był w stanie odważnie powiedzieć, że mężczyzna powinien się suplementować. Powinien się suplementować od tego momentu, od którego lekarz stwierdzi, że jego poziom hormonów znacząco spadł. Poziom hormonów zaczyna spadać u mężczyzn w zasadzie już od dwudziestego piątego roku życia. Ten spadek może być powolny, czyli możemy tutaj rejestrować spadki rzędu jednego do dwóch procent rocznie, natomiast możemy też y, notować zdecydowanie szybszy, szybszą regresję, jeżeli chodzi o poziom hormonów. Jest to spowodowane między innymi trybem życia. Wszyscy wiemy, jak dzień dzi-, dzisiaj wygląda funkcjonowanie, ciągła praca, bieg, stres, y, nerwy. To powoduje, że niestety nasz organizm eksploatuje się dużo szybciej. Dlatego zwróćcie na to uwagę i postarajcie się pomyśleć o tym, że możecie w sposób niskoinwazyjny, w sposób taki, który nie spowoduje jakiegoś dużego zaangażowania, poprawić sobie absolutnie wszystkie parametry waszego życia. Działajcie, spróbujcie zrobić coś w tym kierunku, w zasadzie nawet nie coś, po prostu idźcie, zróbcie badania, poszukajcie lekarza, popatrzcie na fora, poszukajcie lekarza, który będzie lekarzem mającym opinię człowieka, który patrzy na swojego pacjenta w sposób bardzo elastyczny. Nie jest tylko i wyłącznie funkcjonariuszem służby zdrowia, który jest tylko i wyłącznie po to, żeby odsyłać was z powrotem do domu, bo wszystko jest w porządku. Nie, być może nie jest w porządku, prawdopodobnie nie jest w porządku, jeżeli jesteście po czterdziestce. Statystycznie w przypadku blisko dziewięćdziesiąt procent mężczyzn nie jest w porządku i w przypadku dziewięćdziesięciu procent mężczyzn należałoby wdrożyć terapię zastępczą. To powinna być terapia, która jest przepisywana na receptę, terapia, która jest refundowana, yy, i, yy, i państwo powinno o to bardzo dbać. Niestety tego nie robi. Nie robi też wielu innych rzeczy, ale myślę, że o tym będziemy mówić w innych podcastach. Jeżeli chodzi o kobiety, no sytuacja oczywiście jest bardziej skomplikowana. Facet jest prostym, że się tak wyrażę, stworzeniem. Napędza go w zasadzie jeden hormon. Istotne jest oczywiście też, jaki ma poziom innych hormonów, to też jest bardzo ważne. Natomiast warunkuje jego funkcjonowanie jeden podstawowy hormon. Jest tak naprawdę możliwości wpływania na jego kondycję, samopoczucie są bardzo duże. Natomiast jeżeli chodzi o kobiety, no to jednak mimo wszystko musimy tutaj powiedzieć sobie o kilku rzeczach, które są niezmiernie istotne. Tak? Ważne jest to, że bardzo wiele kobiet cierpi, ma problemy zdrowotne, problemy z utrzymaniem masy ciała, problemy z witalnością, problemy z, z chęciami do czegokolwiek ze względu na zaburzone hormony, zaburzoną mapę hormonalną, tak? Jednym z istotniejszych elementów, oczywiście nie jedynym, ale z tym istotniejszym, z którym ja spotykam się w swojej pracy, jest tarczyca, tak? Którą, e, którą w Polsce bada się bardzo ogólnie, która jest e, organem, który z kolei wpływa na bardzo wiele innych procesów zachodzących w naszym organizmie. Tarczyca jako taka i hormony tarczycy wpływają na między innymi oczywiście, bo to jest bardzo szerokie spektrum oddziaływania tarczycy na, na organizm, między innymi na utrzymanie masy ciała, między innymi na samopoczucie. Bardzo ważne jest, żeby to kontrolować. I znowu tutaj muszę niestety wsadzić trochę kij w mrowisko, mówiąc o tym, że w naszym kraju maksymalnie upraszcza się procedury związane z badaniem tarczycy. W mojej pracy osiemdziesiąt procent kobiet w wieku trzydziestu do czterdziestu lat ma już w tym momencie poważne problemy, jeżeli chodzi o hormony tarczycy. Istotą jest tego to, że same nie wiedzą o tym, że te hormony tak naprawdę nie są w takim stanie, nie są w takim poziomie, nie mają takiego poziomu, jak powinny mieć, pomimo tego, że lekarz powiedział, jak zwykle, że jest wszystko w porządku. Dlatego, że podstawowe badania dotyczące tarczycy nie wykazują tak naprawdę dokładnie, jak działa nasza tarczyca. Ważne jest to, żeby uspokoić pacjenta i powiedzieć, że jeżeli znajduje się w bardzo szerokiej normie, która dotyczy no, w zasadzie pokolenia od osiemnastego do sześćdziesiątego roku życia, to jest wszystko w porządku. Nieprawda. Nie jest w porządku. Ja nie jestem endokrynologiem, nie będę tutaj wchodził w buty lekarzy, natomiast na dziesięć pacjentek wysłanych do endokrynologa, do specjalisty, z którym współpracuję, wszystkie dziesięć miało zaordynowane leczenie tarczycy.
Tak naprawdę pomimo faktu, że każda z nich wcześniej była na konsultacji lekarskiej i powiedziano jej, że skoro T S A jest w porządku, T S H jest w porządku, to można sobie spokojnie odpuścić zastanawianie się nad tym, czy mamy z tym problem, czy nie. Mamy. Mamy w większości, jest to problem populacyjny, jest to problem, który dotyka bardzo szerokiej grupy społecznej kobiet. Czasami wasza walka o poprawę jakości komfortu swojego życia, o, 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 o to, żeby zredukować kilka kilogramów, jest skazana na porażkę. Istotą rzeczy jest to, że tarczycę trzeba badać dokładnie, tak? Nie można opierać diagnozy o tym, czy tarczyca jest zdrowa i funkcjonuje prawidłowo, tylko i wyłącznie o sprawdzenie jednego parametru. Z mojego doświadczenia wielokrotnie przerabianego wiem, że osoby, które intensywnie i bardzo zaangażowanie ćwiczyły na siłowni czy na basenie, biegały czy uprawiały inną aktywność, nie mogły sobie poradzić z, z tymi problemami, które ich, je inspirowały do, do tej aktywności, głównie, przede wszystkim, ale powiedziałem głównie, bo nie tylko, właśnie ze względu na nie do końca dobrze pracującą tarczycę. U kobiet jest to w tym momencie dla mnie, z mojego skromnego doświadczenia, najbardziej istotny element, który należałoby sprawdzić dla waszego dobra. Następnym ważnym etapem waszego życia, późny już okres menopauzy, czyli mówimy tutaj o osobach dojrzałych, tak? Mówimy tutaj o osobach, które wchodzą w wiek przekwitania, mówimy tutaj o osobach w zasadzie, które skończyły czterdzieści, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt i pięćdziesiąt kilka lat, bo ten przedział nigdy nie jest y, idealny i często zdarzają się przypadki wejścia w menopauzę czterdziestolatek. Y, natomiast znam przypadki o, y, kobiet, które nie przechodziły menopauzy w wieku y, pięćdziesięciu kilku lat, więc tak naprawdę jest to proces, który ciężko w jakikolwiek sposób umiejscowić w czasie. To, co jest najistotniejsze w menopauzie, o ile chcecie dobrze się czuć, utrzymać dobrą formę, yy, utrzymać dobry humor, fajną sylwetkę, musicie pamiętać o tym, że nie możemy czekać na to, aż dotrzemy do etapu, kiedy zacznie się menopauza. To jest taki okres w życiu kobiety, na który nie możemy czekać. Musimy zadziałać wcześniej. Dlatego począwszy od czterdziestego roku życia, regularnie co kilka miesięcy robimy badania hormonalne. Te badania wykażą nam moment, kiedy organizm kobiety zaczyna powoli wchodzić w okres menopauzy. Ale nie wszedł jeszcze w ten okres, tylko powoli zaczyna wykazywać symptomy wejścia w okres menopauzy. Ważne jest to, żeby w tym momencie, kiedy te pierwsze symptomy wystąpią, włączyć terapię zastępczą. Nie bójcie się tego, nie starajcie się hołdować dość popularnemu w tym momencie stwierdzeniu, że trzeba się starzeć z godnością. Jeżeli ktoś chce się starzeć z godnością, oczywiście ma do tego pełne prawo.
Natomiast trzeba sobie uświadomić, że, czy można sobie uświadomić, że okres menopauzy to jest bardzo ciężki okres w życiu kobiety. Generalnie rzecz biorąc, zmienia się bardzo wiele aspektów jej życia, w większości przypadków na niekorzyść. Ja stoję na stanowisku, że terapia zastępcza u kobiet w odpowiednim czasie, włączona w odpowiednim czasie, jest niezmiernie istotna i wpływa na ich zdrowie, zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Wyraźnie chcę podkreślić, że jestem zwolennikiem dbania o stan swoich hormonów, dbania o poziom swoich hormonów, zarówno, jak, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn. U kobiet rzecz obecnie już powszechna, często się o tym mówi, chociaż wydaje mi się, że i tak zbyt rzadko. Natomiast nie mówi się o tym, że ta terapia zastępcza powinna być włączona wcześniej, nie w momencie, kiedy nagle dostaniemy obuchem w łeb. Nagle, kiedy okaże się, że po wizycie u lekarza dostajemy informację, no tak, jest pani już od jakiegoś czasu w menopauzie i, e, i teraz próbujemy coś z tym zrobić. Nie. Zróbcie to wcześniej, zróbcie to kilka miesięcy przed tym, jak menopauza was zaskoczy. Ważne jest to dla waszego zdrowia, dla waszego samopoczucia i dla waszego komfortu życia. Można przy współpracy z dobrym lekarzem obejść etap przejścia w menopauzę, w zasadzie nie zauważając tego faktu. Można normalnie z tym później żyć, w zasadzie bez żadnych skutków ubocznych. Tylko trzeba to zrobić w odpowiednim czasie. Pamiętajcie, wcześniej, a nie później. To bardzo istotne. Oczywiście w wielu swoich wypowiedziach mówię o tym, iż życie codzienne, czyli aktywność, żywienie, regeneracja są niezmiernie ważne i to jest podstawa naszego funkcjonowania. To powinno być etapem, elementem naszego życia, tak? Nie, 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 nierozerwalnym z naszym życiem. Tak jak jemy, oddychamy i pijemy, tak powinniśmy również świadomie, codziennie albo przynajmniej kilka razy w tygodniu robić coś dla swojego ciała. Jeżeli chodzi o kwestie hormonalne, to to, co chciałem wam przekazać i to, co jest dla mnie najistotniejsze, że każdy mężczyzna powinien zwrócić uwagę na swoje zdrowie od strony hormonalnej. Większość z was nie wie o tym, że podawanie sobie syntetycznych hormonów w odpowiednim wieku w cywilizowanych społeczeństwach to norma. To się dzieje po prostu. W niektórych krajach lekarz przepisuje receptę i dostajesz określoną ilość hormonów po to, żebyś mógł normalnie żyć, żebyś nadal był aktywnym, sprawnym, witalnym, e, energetycznym mężczyzną, żebyś był nadal partnerem w związku, partnerem w relacjach, żebyś nadal był człowiekiem, który sprawdza się w pracy i sprawdza się w życiu prywatnym, uprawia sport i jest aktywny. To jest bardzo ważne. Pamiętajcie o tym. Nie zostawiajcie siebie, bez szans na to, żebyście mogli e, swoje życie przedłużyć do maksimum. Mówię tutaj o życiu aktywnym, o życiu energetycznym. Bardzo ważne, można mieć i pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt i osiemdziesiąt lat i jeżeli zadbacie o siebie, będziecie tak samo aktywni, bardzo sprawni do późnego wieku. Jeżeli ten odcinek przykuł waszą uwagę, proszę was, żebyście przekazali informacje swoim znajomym, przekazali linki swoim znajomym, żebyście rozmawiali o tym, żebyście to komentowali. Ważne jest, żeby się o tym mówiło. Ważne jest, żeby się mówiło o tym, o czym obecnie mówi się bardzo mało. O czymś, co ma fundamentalny i istotny wpływ na wasze życie. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że do następnego razu, do następnego spotkania, które nastąpi niebawem. Czekam na was na moim podcaście. Do zobaczenia.